Niedawno MSI przysłało mi klawiaturę, za co bardzo dziękuję. MSI Vigor GK60 to jedna z tańszych, pełnowymiarowych klawiatur mechanicznych oparte o popularne ciche switche Cherry MX Red. Jeśli nie lubicie RGB, to być może ją polubicie, bo ma jedynie czerwone podświetlenie urozmaicone różnymi efektami. Klawiatura posiada metalową ramę i przód ze szczotkowanego aluminium, a reszta obudowana jest plastikiem. Każdy rząd klawiszy jest lekko podwyższony dla wygodniejszego użytkowania. Wszystkie klawisze są plastikowe, oprócz WASD, które mają metalowe zakończenia. Jednak jeśli Wam się to nie podoba, to w opakowaniu oprócz instrukcji znajdziecie klucz do wyciągania klawiszy i zwykłe plastikowe klawisze WASD. Zaraz obok rozpoznawalnego smoka znajdują się trzy diody sygnalizujące włączonego Numlocka, Capslocka i Gaming Mode. O którym za chwilę. Nie umieszczono tu klawiszy multimedialnych, ale nadal można z nich korzystać przez prosto dostępne skróty klawiszowe. Na dole klawiatury znajdują się gumowe pady uniemożliwiające poruszanie się klawiatury oraz nóżki wysuwane na boki dla lepszej stabilności. Jest ona solidna, bo waży około 1 kg. Klawiaturę można podłączyć przez dwumetrowy kabel USB. MSI przygotowało również przelotkę na kable pod klawiaturą dzięki czemu możecie prosto przełożyć tu kabel od Waszych słuchawek. Klawiaturę wyposażono w Gaming Mode, który po aktywacji włącza Anti-Ghosting na wszystkich klawiszach, czyli funkcję, która zapobiega blokowaniu się klawiatury po wciśnięciu wielu klawiszy jednocześnie. Aktywujemy go klikając Fn plus Windows. Klawiatura pozwala również na kontrolowanie podświetlenia za pomocą skrótów klawiszowych. Możemy zmieniać tryby, zmieniać jasność, prędkość, kierunek i zanikanie podświetlenia. Takie opcje znajdują się również w oprogramowaniu Gaming Center, gdzie dodatkowo możemy wybrać tryb, w którym tylko wybrane klawisze się świecą. Reszta dostępnych trybów to Steady, Wave, Breath, Radar, Horizon, Ripple i Reactive. Oczywiście podświetlanie można prosto wyłączyć. Zabrakło mi jednak możliwości ustawienia makr. Istnieje również oprogramowanie Mystic Light, które pozwala synchronizować podświetlenie z innymi produktami MSI. Klawiaturę przyjemnie mi się użytkowało, mimo że jestem przyzwyczajony do klawiatur membranowych i jest to moja pierwsza klawiatura mechaniczna. Czerwone switche charakteryzują się tym, że wymagają niewielkiej siły, a także nie można wyczuć wyraźnego punktu aktywacji. Są to też ciche switche, więc jeśli ktoś lubi czerwone switche, to warto spojrzeć na tą klawiaturę. Szczególnie, że jest to jedna z tańszych klawiatur z czerwonymi switchami. MSI Vigor GK60 kosztuje 419 zł i spokojnie mogą ją polecić osobie, która szuka klawiatury ze switchami Cherry MX Red. Dziękuję Wam za oglądanie, nie zapomnijcie o cenie, komentarzu i być może zastanówcie się nad subskrypcją. Do zobaczenia!